W każdym sporcie kobiety są w stanie się sprawdzić, ale głównie walcząc między sobą. No, w brydżu i w szachach przyjęta jest taka zasada, że kobieta, jeżeli chce, może grać w turniejach otwartych, co się to nazywa. Natomiast oprócz tego istnieje osobna konkurencja kobieca. I proporcja jest taka, że mniej więcej w pierwszej setce mężczyzn znajduje się jedna kobieta w jednym i w drugim sporcie. Taka jest proporcja, która gra na równo. No, Gaprindaszwili gra wyłącznie z mężczyznami, odmawiała gry z kobietami, słynna mistrzyni. Prawda? Teraz ta jedna z sióstr Polgar, Judyta, też na ogół grywa z mężczyznami, ale gra również w turniejach kobiecych. No, istnieje podstawowa różnica między umysłem męskim a kobiecym. Są wyjątki oczywiście. I dlatego tak samo jak nie dziwi nikogo, że w podnoszeniu ciężarów, prawda, kobiety nie startują razem z mężczyznami, to dlaczego mają nas dziwić, że w szachach czy w brydżu mają startować osobno? No to jest taka kategoria, no, dla osób, które no, są troszkę słabsze i tyle. Byłoby dobrze, żeby feministki sobie wzięły. Ja mam takie kiedyś takie pytanie do feministek. Siedzi sala, prawda? Dlatego ja mówię tak, no dobrze, przyjmijmy taką sytuację. Przylatują na Ziemię Marsjanie. Mają wyższą technikę od nas i mówią tak. My tak naprawdę przyjechaliśmy z dużą porcją DDT, żeby was tutaj wytruć, bo chcemy zasiedlić Ziemię. Ale zobaczyliście, że wy gracie taką dziwną grę jak szachy. Myśmy to sobie obejrzeli, bardzo ciekawa gra, nam się podoba. I to zaczęli podejrzewać, że wy jesteście jednak istotami inteligentnymi. Mamy tam taką propozycję. Zrobimy mecz szachowy 100 Ziemian, 100 Marsjan. Jeżeli wygracie, no to zawieramy traktat pokojowy tego. A jeżeli przegracie, no to DDT, prawda? I teraz macie trzy możliwości. Możecie wziąć drużynę złożoną samych mężczyzn, możecie wziąć drużynę połowa mężczyzn, połowa kobiet oraz drużynę samych kobiet. Możecie sobie wybrać, którą chcecie. Ja też się pytam na sali feministek, którą wybierają. Zobaczyły feministki i mówią, no po połowie. Na co reszta sali <laughs> mówi, że chcecie nas wymordować, wy idiotki. <laughs> Otóż oczywiście, że trzeba wybrać drużynę złożoną z samych mężczyzn i koniec. Bardzo często feministki wrzeszczą, no to jak jest jedna kobieta, to trzeba wziąć 99 mężczyzn i sobie ja mówię, tłumaczyłem, że Marsjanie <laughs> podali nam warunki, że ma być albo 100 mężczyzn, albo 50 kobiet. One tego nie rozumieją założeń takich na ogół. Feministki wbrew pozorom to są w ogóle kobiety, to są idiotki. Mają wbite te dogmaty w głowę i rozmowanie im jakoś nie wychodzi. To jest dziwne, bo część z nich to są osoby o męskim typie umysłowości. Ale gdy przychodzi do dyskusji tematów feministycznych, to takie klapki na oczach <laughs> i koniec, nic nie rozumieją. Taka dziwna sekta działająca, ale myślę, że jest mało szkodliwa.